Jestem w tej chwili w Tychach na drodze krajowej numer 1 i będę jechał w kierunku Oświęcimia na drogę krajową numer 44. Już za chwilę powinniśmy mieć tutaj znaki. <clears throat> Już mam oznakowanie, kierunek Oświęcim. Dosyć łatwy przejazd. Natomiast zwróćcie uwagę, że wjeżdżam w obszar zabudowany, czyli muszę zejść z prędkości do 50 km na godzinę. No a droga krajowa 44 oczywiście korek. Nie jest to nic niezwykłego tutaj. Jest to droga prowadząca w kierunku strefy ekonomicznej, więc jest to dosyć częste, że tutaj po prostu występują korki.